Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą,
Szkoła baczność, poczet sztandarowy, wprowadzić sztandar. Na sztandar patrz. sto pięć lat temu odzyskaliśmy dom. Staliśmy się wolnymi ludźmi. Musieliśmy jeszcze nie raz o tą naszą niepodległość walczyć. I w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku z bolszewikami, i w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym na Westerplatte z Niemcami, i w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku na, podczas Powstania Warszawskiego, i robotnicy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Poznaniu, i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku studenci, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym robotnicy na Wybrzeżu, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym robotnicy w Ursusie, Płocku, Radomiu, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym w Stoczni Gdańskiej, a potem, no potem już było wrzucanie głosów. Pierwsze wolne, częściowo wolne wybory czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. No i dzisiaj jesteśmy tymi szczęśliwcami, którzy gromadzą się jako jeden naród pod biało-czerwoną flagą i możemy się cieszyć z naszej niepodległości i wolności, ale też musimy dbać o nią. I dlatego wyrazem tej naszej dbałości jest zgromadzenie się tutaj i włączenie się w wielki chór Polaków. Wiele szkół włączyło się w akcję śpiewania hymnu o godzinie jedenastej jedenaście, również w Koszalinie. Także nie jesteśmy, drodzy rodacy, sami. Śpiewamy jako wielki naród polski. Jesteśmy tutaj wspólnie, jesteśmy jednością. Ten hymn, ta biało-czerwone flagi, które podnosimy wysoko, zamachajcie, one nas łączą. One nas łączą. Jesteśmy po-, dumnymi Polakami. Dlatego za dwie minuty staniemy z dumą na baczność. Ściągną chłopcy czapki z głów. Chłopcy ściągną czapki z głów i zaśpiewamy cztery zwrotki naszego hymnu. Naszego hymnu, który jest naszym symbolem narodowym, tak jak i flaga. Nie wiem, co czujecie, kiedy śpiewacie hymn państwowy, ale powinniście czuć wielką dumę, która jest budowana od ponad tysiąca lat. Jesteśmy jakby ciągłością tego i to naprawdę ma znaczenie. Naprawdę ma znaczenie, że tu jesteśmy, tu śpiewamy z wolnej woli, bo po prostu chcemy. Do hymnu!
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Da nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, pono nasi biją tarabany. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Poczet sztandarowy, wyprowadzić sztandar. Na sztandar patrz. Trochę powagi.
Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota.